Za oknami w śniegu zasną drzewa, kiedy nad polami wiatr o zimie śpiewa. Przyjedź do nas, Mikołaju, Mikołaju, na saniach srebrzystych. Niech ci drogę wskaże, drogę wskaże, gdzie czekamy wszyscy, gdzie czekamy wszyscy. Przyjedź do nas, Mikołaju, Mikołaju, z workiem jak to niebo. Przynieś radość i prezent, i prezent dla nas, dla każdego, dla nas, dla każdego. Usiądź pod choinką, porozmawiaj z nami i tak jak się śniło, obdziel prezentami. Przyjedź do nas, Mikołaju, Mikołaju, z workiem jak to niebo. Przywieź radość i zabawki, i zabawki dla nas, dla każdego, dla nas, dla każdego. Przyjedź do nas, Mikołaju, Mikołaju, na saniach srebrzystych. Niech ci gwiazdy drogę wskażą, drogę wskażą, gdzie czekamy wszyscy, gdzie czekamy wszyscy. Przyjedź do nas, Mikołaju, Mikołaju,
Południową wśród śnieżnej zamieci para reniferów z nieba do nas leci.
Ciągną piękne sanie w złocistym zaprzęgu, a w saniach Mikołaj i worek prezentów.
Święty Mikołaju, na ciebie czekamy. Przez okno zamarznięte ciągle wyglądamy.
Przyjdź do nas, w gościny szczerze zapraszamy. Wierszyki powiemy, piosenki zaśpiewamy.
Mikołaju nasz, dużo paczek masz. Jak cię ładnie poprosimy, to nam jedną dasz.
Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju święty, przynosisz nam dzisiaj przepiękne prezenty, a my dla ciebie laurki mam, bo tak bardzo cię podziwiamy.
Już na płatkach śniegu przypłynęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami.
A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Święty Mikołaju, my ci pomożemy, wszystkie prezenty szybko dzieciom rozwieziemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, ty swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami.
A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Pędzi, a Mikołaj gna.
Kochany Panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego Pan zawsze przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentów bym wolała spotkanie z Panem. I wiem od dzieci, że z radością chcą słuchać Pana głosu. Rozgrzejemy Panu uszy piosenką gorącą jak rosół. Hu, ha, ha, ha. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany Panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta się o mnie, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. I te serduszka pięknie grzeją w długiej podróży wśród zamieci. Dzieci są Pana Mikołajem, a Pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, ha, ha. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.
Pędzą sanie dzwonki, dzwonią. Uśmiechnięty, w worku niesie nam prezenty. Lepiej dla fryzjera, dla ślimaka i sera, a dla grochu na kapustę, a dla żółtych mleko puste. Pędzą sanie dzwonki dzwonią, płatki śniegu z wichrem gonią, a Mikołaj uśmiechnięty w worku niesie nam prezenty. Okulary ma dla babci, a dla dziadka parę kapci, a
Dla każdej nasze żyletki, a dla mamy dobre sklepki. Będą sanie dzwonki dzwonią, płatki śniegu z wichrem gonią, a Mikołaj uśmiechnięty w worku niesie nam prezenty. Na rzecz mego ma cukierka, a dla mego różdżka wielka, a że dzieciom prezenty, kocha nas Mikołaj Święty.
Już są na scenie, patrzył na dzieci na widowni. I Święty Mikołaju, niech to będzie taka ostatnia piosenka, którą chcemy poprosić o prezenty. Chciałem zaświadczyć, że wszystkie dzieci w naszej szkole są bardzo grzeczne, bo mamy dobrych nauczycieli i wspaniałą dyrekcję, więc myślę, że powinieneś nam wszystkim dać prezent. Wszystkim, nie tylko dzieciom, ale też i wszystkim tu obecnym nauczycielom, i pracownikom szkoły, i wychowawcom, wszystkim. Dobrze? Zrobisz tak dla nas? Cieszymy się bardzo. Śpiewamy? Pada śnieg, pada śnieg, biało dookoła, przysypane łąki, lasy, przedszkole i szkoła. Gwiżdże mróz, nie, trzeszczy mróz, gwiżdże wiatr, zimno dziś na dworze, tylko w dali słychać sanie, któż to jechać może. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. Dzyń, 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 dzwonią dzwonki sanek. Zatrzymały się przed domem, ktoś wchodzi na ganek. Słychać już tupot nóg, drzwi się otworzyły, a w nich stanął z wielkim workiem dziadek bardzo miły. To święty Mikołaj dziś odwiedził nas i przyniósł prezenty w ten zimowy czas. To święty Mikołaj dziś odwiedził nas i przywiózł prezenty w ten zimowy czas. Zasłużyliśmy na prezenty? Cieszymy się bardzo. Usiądźcie.